Nigdy wcześniej się z czymś takim nie spotkałem, aby na terenie opuszczonego domu znaleźć, słuchajcie, grób. Tutaj mamy stare zdjęcia rentgenowskie. To dosłownie wygląda tak, jakby za chwilkę właściciel miał wstać z łóżka, założyć ten kapelusz i nie wiem, pójść na spacer wokół tego swojego pięknego, malutkiego domu. Z yerbą na urbexie. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pavlloo i dzisiaj zabieram Was na eksplorację tego oto malutkiego domu pewnej babuni, która najprawdopodobniej odeszła z tego świata kilka lat temu, zostawiając po sobie całkowicie wyposażony dom. Uwierzcie mi, że to będzie chyba jeden z najszybszych i najmniejszych urbexów, jakie kiedykolwiek zrobiłem, ale warto, ponieważ gdy wejdziecie do środka już za chwilkę razem ze mną, to po prostu powali Was na kolana klimat, jaki tam panuje wewnątrz. Także ja już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejszą eksplorację. Ale zacznijmy od początku. Tak właśnie prezentuje się nasz dzisiejszy obiekt. Bardzo malutki domek, ale wejście jest otwarte. Poza tym na terenie mamy, słuchajcie, jeszcze taką dosyć wysoką drewnianą szopę, która niestety już częściowo się wali. Do niej wejdziemy na samym końcu. I poza tym jest jeszcze jedno bardzo ciekawe miejsce na tym terenie, ale pokażę Wam je za chwilkę. Teraz wchodzimy już do środka naszego opuszczonego domku i pokażę Wam, jak fantastycznie wygląda w środku. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na to, że praktycznie wszędzie, już na samym wejściu mamy pajęczyny, co oznacza dla takiego urbexowicza jak dla mnie, że dawno w tym miejscu nikogo nie było. Wita nas oczywiście, można powiedzieć, taki przedpokój, chociaż ciężko to nazwać przedpokojem. Może raczej taki malutki pokoik, gdzie mamy, słuchajcie, jeszcze piecyk. Mamy również stare krzesełko i szafa. Zobaczcie, w szafie nadal mamy ubrania, głównie jakieś kurtki męskie. W ogóle zwróćcie uwagę, jak klimatycznie wyglądają te buty na samym dole szafy. Tam chyba jeszcze jakiś słoik, pozostałość po ogórkach, ale poza tym sam ten pokoik jest naprawdę malutki. Niestety, jak widzicie, no domek z każdym dniem coraz bardziej się rozpada, praktycznie sufit już nie istnieje, drewno opada. Nie tracimy czasu na ten mały przedpokój, ponieważ kuchnia już jest naprawdę fantastycznie zachowana. Tutaj leży coś, co troszkę zmroziło mnie, zaraz Wam pokażę. Natomiast przejdźmy do eksploracji. Zaczynamy od prawej strony, gdzie mamy taką małą szafeczkę, a na niej, zobaczcie, te buty.
Ja cię kręcę, naprawdę stare, ale takie, no nawet nie wiem, do czego one mogły służyć. Kurczę, czy, czy tak do chodzenia po prostu gdzieś na zewnątrz, do jakiegoś tutaj pobliskiego miasta, na jakieś zakupy, czy, czy to są jakieś specjalistyczne buty, nie wiem, ocencie sami, dajcie mi znać w komentarzu. Po prawej stronie również mamy na ścianie stary obraz, chyba religijny, jak się nie mylę, bo to jest chyba anioł tutaj, zobaczcie, ma skrzydła, więc chyba tak. Także to już jest kolejna wskazówka, że rodzina, która tutaj mogła mieszkać, była religijna. Ale co ciekawe, najciekawsze, słuchajcie, w tej kuchni leży na tym stole. Nie chodzi mi tutaj o ten chlebak czy to stare lusterko, ale o to, co jest tutaj. Ponieważ nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj mamy stare zdjęcia rentgenowskie. Zobaczcie. To jest chyba miednica, jeśli się nie mylę. Postaram się wam to jakoś lepiej pokazać do światła. A, patrzcie na to. To jest stare zdjęcie rentgenowskie miednicy. Wygląda to troszkę tak, jakby ktoś miał problemy z tą miednicą, ponieważ ona jest dosyć dziwnie przekrzywiona. Nie wiem, sami ocencie, może mamy tutaj jakiegoś uczącego się lekarza albo lekarkę, która sama oceni, czy coś tutaj jest nie tak z tym zdjęciem rentgenowskim. Natomiast, słuchajcie, mamy również chlebak. W chlebaku niestety pustki. Stare lusterko, takie zielone, chyba każda babcia takie niegdyś miała. No i oczywiście ta kuchenna szafeczka, do której, zobaczcie, mamy nadal kluczyk. Możemy otworzyć, a w środku ukazuje nam się zastawa, głównie talerze. E, chyba tutaj jeszcze jakiś pojemnik, w środku pieprz, jeśli się nie mylę. To chyba również możemy otworzyć, nie wiem. Spróbuję to otworzyć. O, udało się, patrzcie. Ja cię kręcę. Naprawdę fantastycznie zachowany domek. On jest naprawdę malutki, ale klimat, klimat naprawdę robi swoje. Oczywiście wszystko ze sobą zamykam. Tu jeszcze na samej górze e, sztuczne kwiatki. A, i teraz możecie rzucić okiem, jak ten sufit w niektórych miejscach po prostu podupada. Jest całkowicie nierówny. Tam na przykład, zobaczcie, no myślę, że jeszcze kilka miesięcy i ten domek całkowicie się zawali. Chyba nie muszę mówić, że klimat tego miejsca jest naprawdę fascynujący. Wydaje mi się, że jest to jedno z ciekawszych miejsc dla fotografa, który jeździ po opuszczonych domach. No bo naprawdę, jakby to miejsce posprzątać, ten domek wysprzątać tak generalnie. Kurczę, w sumie można byłoby tu na zamieszkać. Jedynie co ten sufit do naprawy i podłoga. A poza tym naprawdę miejsce fantastyczne, fenomenalne. Nawet pod taką zwykłą działeczkę poza miastem. Na dole, co ciekawe, jeszcze znalazłem, słuchajcie, chyba jakiś list przewozowy, na którym jest napisane odbiorca. I jeśli się nie mylę, chociaż pismo jest dosyć niewyraźne, jest tutaj nazwisko I imię. Chociaż jest tylko pierwsza literka imienia, czyli K, ale jest nazwisko, oczywiście nie będę tego pokazywał wam. Co jeszcze tutaj mamy ciekawego? Na dole stare garnki. Tu zgaduję, że sztućce będą. O, sztućce są, zobaczcie, nawet wałek jest do ciasta. Kolejne wałki tam, o, złota gorzka. Jest również chyba butelka po whisky. Przy okazji w komentarzach możecie mi napisać, czy chcielibyście więcej opuszczonych domów, czy może tym razem za tydzień pojechać w jakieś inne ciekawe opuszczone miejsce. Chodzi mi po głowie od jakiegoś czasu już opuszczony basen albo jakiś opuszczony lunapark. Tak czy inaczej chętnie poznam wasze zdanie na ten temat. Dajcie mi znać w komentarzach i tego, czego będzie najwięcej, to postaram się za tydzień pojechać w dane miejsce, znaczy w takie miejsce, gdzie, które mi zaproponujecie, których sugestii będzie najwięcej i je dla was nagrać. Także piszcie teraz wszyscy, a potem sobie wszystko przeczytam i zobaczę, gdzie chcecie, abym pojechał i co mam dla was nagrać. I przed wejściem do chyba salonu, do tego najciekawszego pokoju mamy krzyż, więc teraz już raczej nie mamy żadnych wątpliwości, że rodzina, która tutaj mieszkała, była religijna. I ostatni rzut oka na tą kuchnię, malutką, ale, ale piękną, musicie przyznać. I teraz wchodzimy już do najciekawszego pokoju, do pomieszczenia, na które, które chciałem bardzo zobaczyć i do którego w sumie szliśmy chyba około dziesięć minut przez las. A jest to, słuchajcie, pięknie zachowany pokój. Słuchajcie, on wygląda tak, jakby dosłownie ta babcia, czy to małżeństwo stare, które tutaj niegdyś mieszkało, dosłownie, nie wiem, kilka minut temu wyszło na grzyby i miało za chwilkę wrócić. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy stary kapelusz z okularami, są również kwiaty, łóżko, które jest praktycznie zaścielone. Naprawdę, równiutko pościelone, słuchajcie, poduszeczki sobie leżą również na miejscu. Tutaj jeszcze takie piękne zdobienie na ścianie, jakieś gołębie. Tutaj koc, czy nie, to nie jest koc, to, to pewnie ma jakąś profesjonalną nazwę, jakaś chusta, która ozdabia tą ścianę, oczywiście sztuczne kwiaty, szafa dosyć spora. No i ta piękna szafeczka, słuchajcie, na kieliszki, na, na, na szklanki, które również są równiutko poustawiane. I teraz słuchajcie, najważniejsze pytanie, czy jest to zabieg urbeksiarzy, którzy byli przede mną, czy może rzeczywiście ten dom jest tak wspaniale zachowany, a może ktoś tutaj, słuchajcie, przychodzi, kto urbexuje i o ten dom w jakiś sposób dba, że on tak fantastycznie wygląda, no bo zobaczcie nawet tutaj w rogu stolik, na nim e, obraz papieża, kolejne sztuczne kwiaty, no i ten różowy obrusik, który również nadaje klimatu. Pewnie zgaduję, że jak otworzę te szafki, to również będzie w środku jakieś, jakieś wyposażenie, no i oczywiście jest. Tam e, leży jeszcze talia kart, po lewej stronie jakieś plastiki, to wygląda troszkę tak, jakby tutaj była gra planszowa, po której zostały same pionki. No niestety już butelka leży po piwie, także nie wiem, czy po prostu ktoś tutaj się już dostał, kto, No niestety śmieci po sobie zostawił. Dobrze, że w szafce, a nie na zewnątrz, chociaż i tak nie popieram zostawiania, słuchajcie, śmieci, ani niszczenia urbexów. Na to w pewien sposób już jest wandalizm, aby śmieci po sobie zostawiać w takich miejscach. Natomiast co ciekawe, rzucimy jeszcze okiem do tej szafy i pytanie, co w niej znajdziemy. Jakieś stare obrusy, ścierki, tutaj chyba coś a la stary golf, a pod nim co to jest? Pytanie, co to jest, słuchajcie. Patrzcie na to, są żarówki jakieś? Chyba tak. Ciekawe, że to było przykryte tym, tym sweterkiem, żeby nikt tego nie znalazł. Pytanie, co będzie tutaj. O, patrzcie. Koszula. Koszula w takie... Koszula, ale taka, kurczę, w takich kolorach już dosyć niemodnych. <laughs> Na niej jeszcze pajączek. Ale poza tym nic więcej. Tam chyba jeszcze jakaś kurtka stara. A po lewej stronie chyba telewizor. Czekajcie. Patrzcie. Telewizor w szafie jest schowany. No, mamy telewizor. Zobaczcie, jest telewizor, a to jeszcze chyba takie stare chusty, chusty babcine. Tam chyba jeszcze jakieś części do takiegoś urządzonka. Nie wiem przypadkiem, czy on od jakiejś gry takiej starej. Natomiast w szafie to tyle. Zamykamy. Dosłownie w środku tego pomieszczenia czuję się, jakbym odwiedził swoją babcię na Mazurach. Mam rodzinę na Mazurach i można powiedzieć, że naprawdę po części czuję się tutaj, jakbym u nich był. Gdzieś w odwiedzinach u jakiejś babci, mm, jakiejś rodzinki. E, dosłownie taki sam klimat. Środek lasu, pięknie zachowany dom, e, przyzdobiony w takim starym stylu. No i oczywiście cała masa tych artefaktów, które nawiązują do dawnych lat. Chciałbym naprawdę, żeby większość opuszczonych domów tak wyglądała. E, I pewnie też zapytacie, dlaczego tak jest, dlaczego to miejsce tak fantastycznie wygląda, jakim cudem nikt jeszcze tego nie zniszczył. A odpowiedź jest prosta. Domek jest daleko od jakiegokolwiek miasta. Żeby tutaj się dostać, słuchajcie, musieliśmy pokonać około tak, no nie wiem, dziesięć minut pieszo po lesie, bez żadnej drogi i wjechać jeszcze samochodem w sam środek lasu. Tak naprawdę najbliższe miasto z tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy, to jest jakieś dwadzieścia minut drogi autem. Także kawałek drogi jest. I w sumie zastanawiam się, jak ludzie, którzy tutaj mieszkali, sobie radzili. Nie wiem jeszcze jak, żyjąc w dzisiejszych czasach, natomiast jestem pewny, że mieli bardzo, ale to bardzo spokojne i wydaje mi się, że szczęśliwe życie. Zwłaszcza patrząc na otaczającą tutaj ich okolicę. Jeszcze rzućcie okiem na całokształt tego pięknego pokoiku. Ja w ogóle ominąłem, ale zobaczcie, jaki piękny również żyrandol, taki staromodny. I w sumie jest tutaj jeszcze kilka rzeczy, które chciałem wam pokazać. Po pierwsze ten stół, na którym leży E, kapelusz, prawdopodobnie właściciela lub właścicielki. Na nim jeszcze stare okulary. Zastanawiam się również, co stało się z mieszkańcami. Z tą babcią, może i z dziadkiem, którzy tutaj mieszkali. Przypuszczam, że po prostu zmarli. E, możliwe, że nie mieli również, słuchajcie, mm, kogokolwiek, kto mógłby się tym miejscem zaopiekować. A szkoda. Szkoda, ponieważ naprawdę miejsce ma mega potencjał na chociaż taką działeczkę poza miastem, żeby sobie przyjechać i wypocząć. E, no ale niestety, nikt się tym nie opiekuje. Wejście jest praktycznie bezproblemowe. Nie ma żadnych sąsiadów, którzy mogliby tego miejsca przypilnować. Tak czy inaczej cieszę się, że wygląda jak wygląda i mam nadzieję, że będzie tak wyglądało jak najdłużej. To dosłownie wygląda tak, jakby za chwilkę właściciel miał wstać z łóżka, założyć ten kapelusz i nie wiem, pójść na spacer wokół tego swojego pięknego, malutkiego domu. Co również ciekawe, tutaj obok mamy taką, można powiedzieć, szafeczkę nocną. I na niej znajdziemy również dosyć ciekawy artefakt, ponieważ leży na niej, słuchajcie, koperta. Tutaj mamy, słuchajcie, adres, mamy również dane osoby, który, która niegdyś tutaj mieszkała. Hmm, oczywiście to wszystko zabluruję, ale niestety e, teraz już nie mam żadnych złudzeń. Do tego miejsca dobrały się już nieproszone osoby, ponieważ na tej kopercie jest dosyć niecenzuralne słowo napisane odnośnie pewnej partii, więc pewnie się domyślacie, ja oczywiście tego nie będę teraz mówił, no bo jesteśmy gdzie jesteśmy. Chociaż jeszcze zajrzymy tutaj do środka tej szafeczki nocnej, ponieważ mamy tutaj gazety. A gazety, zobaczcie, wskazują rok dwa tysiące dwunasty, czyli no najprawdopodobniej w tym okresie ten domek został opuszczony. Tutaj jeszcze do środka zajrzymy, tutaj nie wiem, jakieś stare opakowanie, nie mam pojęcia po czym. Oczywiście zamykamy jeszcze długopis pewnie do rozwiązywania krzyżówek. I wydaje mi się, że jeśli chodzi o ten mały pokoik, to by było na tyle. To będzie chyba naprawdę najszybszy urbex, jaki kiedykolwiek zrobiłem na swoim kanale. Natomiast my już, słuchajcie, z tego pięknego pokoiku wychodzimy na zewnątrz i pokażę Wam jeszcze dwa punkty naszej dzisiejszej eksploracji. Pierwszy to będzie szopa, chociaż wydaje mi się, że tam nic nie znajdziemy. A drugi punkt to będzie miejsce, które troszkę nawiązuje, jakoby, nie wiem, ktoś składował budulec do grobu. Tak, nie przesłyszeliście się, do grobu. Za chwilkę Wam je pokażę. Wychodzimy teraz tylko, żeby nie wejść w żadną pajęczynę. I jesteśmy na zewnątrz. W tle słychać jeżdżący ciągnik, czyli najprawdopodobniej jakieś uprawy aktualnie mają miejsce. Natomiast teraz kierujemy się już do naszej szopy, która jest dosłownie za mną. Ciekaw jestem, czy cokolwiek tam znajdziemy. Wchodzimy do środka.
I czy w szopie cokolwiek, słuchajcie, jest? Hm. Coś tam jest. Zobaczcie sobie teraz sami. A głównie skupisko drewna, desek. E, nic więcej. Także chyba nie będziemy tracili czasu. Jeszcze zajrzę tylko do tej drugiej komory. A wewnątrz mamy, słuchajcie, gałęzie. Suchy stos gałęzi, prawdopodobnie na opał. Poza tym jeszcze wychodek. Jego akurat nie widziałem wcześniej. A pozwólcie, że nie będę zaglądał. Natomiast teraz jeszcze jedno miejsce, które chciałbym Wam bardzo pokazać, które jest naprawdę ciekawe i może Wy powiecie mi, napiszcie mi w komentarzu, jak myślicie, co to w ogóle tutaj robi. Idziemy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej wycieczki, a będzie to hm, zastanawiające miejsce. Naprawdę jestem mega ciekawy, o co tutaj z tym chodzi, ponieważ zobaczcie, obok naszego opuszczonego domku mamy coś, co wygląda jak grób. Są to płyty grobowe, są nawet, zobaczcie, takie wzmocnienia, mocowania do tych płyt i pytanie, które się pojawia, o co z tym, słuchajcie, tutaj chodzi? Dlaczego to tutaj leży? Raczej nie sądzę, aby pod tym czymś leżały zwłoki. Oczywiście, że nie. Natomiast hmm, naprawdę mega mnie to ciekawi, dlaczego tutaj leżą płyty grobowe. E, raczej nie jest to odpowiednie miejsce, aby takie płyty leżały. Tutaj chętnie poznam wasze teorie, dlaczego te płyty tutaj leżą. Może ktoś przygotowywał na wywózkę na cmentarz, nie mam pojęcia. Także jeśli macie jakieś pomysły, nawet jeśli to będą dziwne pomysły, to piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem. Także słuchajcie, no nic, chyba będziemy powoli kończyć nasz dzisiejszy króciutki urbex. Także dziękuję, że wytrwaliście do końca i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Mimo że szybka eksploracja i dosyć malutki domek, to wydaje mi się, że naprawdę klimatyczny. Mam również nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję i że wszyscy razem, tą samą ekipą, a może nawet i większą, spotkamy się za tydzień w piątek o godzinie osiemnastej na nowej wyprawie. A jeszcze tylko dodam, słuchajcie, jeśli mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, naszym urbexowym, to serdecznie zapraszam, abyście to zmienili i zaobserwowali mnie, ponieważ właśnie niedawno stworzyłem kanał nadawczy na Instagramie, gdzie możemy sobie popisać, powysyłać różne zdjęcia. Także jeśli Was tam jeszcze nie ma, to wpadajcie na Instagrama urbex z Pavlloo, link macie w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień o godzinie osiemnastej w piątek. Cześć!